Dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj, moi drodzy, nagrywam bardziej, mm, bardziej ruchomo, ponieważ jest wieczór, zaraz kładę się spać, a bardzo chciałem opowiedzieć o dosyć ważnej sprawie. O dosyć, moi drodzy, istotnej. No bo o ile, moi drodzy, o ile, o ile można wiedzieć, moi drodzy, co to znaczy, co to w ogóle znaczy, że człowiek, bo mówi się często potocznie takim dosadnym, uli-, można powiedzieć ulicznym, dosadnym językiem, że jak to się mówi, ktoś ma jaja. Co to znaczy? To znaczy, moi drodzy, że ktoś w pewnych sytuacjach jest w stanie, moi drodzy, jest w stanie, moi drodzy, być stanowczym. To oznacza, moi drodzy, momenty, w których, w których czło-, człowiek potrafi stanąć na wysokości zadania. To oznacza, moi drodzy, momenty, w których człowiek mówi to, co myśli, tak, ale tak konkretnie, tak, że jest tak, tak i tak. Nie stosuje taki człowiek, moi drodzy, który taki charakterny, bo e, te, ten termin, e, ten termin właśnie, w tym terminie właśnie chodzi o taki rodzaj charakteru, tak? I naprawdę, naprawdę, moi drodzy, powiem wam, że, że taki człowiek nie dość, że potrafi być stanowczy, taki człowiek powie konkretnie, konkretnie jak to się mówi po męsku, e, konkretnie po męsku o co chodzi, nie będzie stosować żadnych skrótów i tak dalej, żadnych aforyzmów i tak dalej, moi drodzy. Taki osobnik moi, na, na domiar złego powiem wam, że takich osobników, takich stanowczych, takich, którzy pot-, potrafią, e, po, e, jak wiedzą, jak wiedzą, że mają rację, to potrafią stanąć za swoim stanowiskiem. Powiem wam, moi drodzy, że tacy, takich, takich ludzi jest coraz mniej. I to jest, moi drodzy, przerażające, bo w rzeczywistości w momencie, w których, w momencie, w których, moi drodzy, ludzie nie potrafią, że się tak wyrażę, nie potrafią, czasem, moi drodzy, czasem, moi drodzy, bywają takie chwile, kiedy trzeba tupnąć nogą i, i powiedzieć jest tak, tak i tak. I często odnoszę wrażenie, że coraz mniej jest takich ludzi, a to bardzo niedobrze, bo za niedługo się okaże, za niedługo się okaże, że ludzie będą się zwijać się na podobieństwo pancernika i chować się w swoich skorupach, e, w swoich psychicznych skorupach tylko po to, żeby nic im się nie stało. A czasem człowiek niestety musi być charakterny. Czasem po prostu człowiek musi.